Cześć, dzisiaj przejedziemy się windami na ulicy Wybickiego od siedem do dziesięć. Tak wygląda ten blok, znowu bez elbląskiego M K. Także lecimy.
Znajdujemy się teraz na Wybickiego siedem. Mamy tutaj nową windę niemarkową LiftProjekt. Proszę bardzo, już tym sobie zwołaliśmy. Także teraz cięcie i widzimy się, jak już dojeżdża. Proszę bardzo. Jakby co, nie wszystkie windy tutaj to są jakieś niemarkowe Lift Projekty. Tak tylko uprzedzam, będą też dwa zręby. Dobra, więc jedziemy na dziesiąte. Tak to wygląda. Wiatraczek. Uuu, nowość! Działa! Wyświetlacz. Tablica, rok produkcji dwa tysiące dwudziesty pierwszy, R I P ZREMB. Spółdzielnia Zakrzewo. Tak wygląda panel. Jest oczywiście przelotowy, ma jedne drzwi i drugie drzwi. Ze względu na zjazd na minus jeden. Lustro. I dziesiąte.
Piętro dziesiąte.
Także dobrze. My teraz lecimy do kolejnej klatki. Teraz znajdujemy się na Wybickiego osiem. Mamy tutaj zręba. Proszę bardzo. Tak wygląda jego kabina. Czarny panel. I jedziemy na zero. Tak on wygląda. Tutaj macie jego panel. Czarny. On ląduje u elbląskiego M K. Jeszcze go nagrywam, póki on żyje, bo on umrze też niestety. Światełko. Dwójeczka. Jedyneczka. I zerówka ktoś może być. Nie, nie ma nikogo. Ale chyba ktoś idzie. Albo i nie. Tylko mi się wydawało. Także dobrze, my teraz idziemy do kolejnej klatki. Teraz znajdujemy się na Wybickiego dziewięć. Mamy tutaj zręba zmodernizowanego przez SUAID. Tak wygląda przycisk przywoływania. Ma mikro wyświetlacz. Nie no, nie będę już robił cięcia. Tak tutaj wygląda. Klatka jest w, w miarę dobrym stanie. Już drugie, pierwsze i zero.
Proszę bardzo. Tak wygląda kabina. Lecimy na dziesiąte. Już się zareglowała. Oczywiście posiada falownik, bo to zielony panel, a zielone panele w Elblągu mają falowniki. Tak wygląda panel. Proszę. Kabina w całkiem ładnym stanie. Proszę bardzo, niestety następna winda to już jest LiftProjekt. Niestety mówię, ponieważ zręby są lepsze. I uwaga! On gada, w tym też jest fajny. A ja właśnie potrzebuję takich gadających wind na yty. A dlaczego? Bo takie są fajne. Także dobra, lecimy już dalej. Znajdujemy się teraz na Wybickiego dziesięć. Mamy tutaj windę niemarkową LiftProjekt. Proszę bardzo. Tak ona się prezentuje. R I P ZREMB. Przelotowa ze zjazdem na minus jeden dla niepełnosprawnych. Ale zjazd ewidentnie się nie działa, się zepsuł. Znaczy się nie zepsuł, tylko jest wyłączony zjazd na minus jeden po prostu. Wyświetlacz. Rok produkcji dwa tysiące dwudziesty pierwszy w tym roku. Proszę bardzo, wiatraczek dla ozdoby. Spółdzielnia Zakrzewo. Widzę, że sześć osób może udźwignąć pięćset kilogramów. Tak wygląda jeszcze panel i parter. Niestety nagrałbym zjazd na minus jeden, ale jak sami widzieliście, on nie działa. Także to już by było na tyle z tego miksu. Z tych wszystkich miejsc dawał dla Was relację Mati zero osiem. Cześć!